Cześć! Dzisiaj znajdujemy się w zielonej części Białołęki przy ulicy Skarbka z Gór. Mam do zaprezentowania trzypokojowe mieszkanie z miejscem postojowym i z komórką. Zapraszam do środka. Centralnym miejscem tego mieszkania jest ustawny, widny salon z wyjściem na duży balkon. Następnie mamy dużą kuchnię z oknem otwartą na część dzienną. Pierwsza sypialnia zlokalizowana jest po prawej stronie od wejścia do mieszkania. Naprzeciwko sypialni mamy garderobę, która pełni jednocześnie funkcję pralni. Druga sypialnia jest przestronna z wyjściem na balkon. Ostatnim pomieszczeniem jest łazienka z kabiną prysznicową oraz W C. Mam nadzieję, że zainteresowała Cię ta oferta. Koniecznie zadzwoń i zapraszam na prezentację.